W Polsce. Jest trenerem drużyny Boston Celtics, ale drużyny D-League. D-League jest to tak zwane zaplecze NBA. Wyobraźcie sobie, że w drużynie NBA macie 15 zawodników i tylko gra zazwyczaj 8, 9, czasami 10. I tych 5, którzy nie grają, są odsyłani do D-League, żeby mogli tam trenować. I właśnie trener Mike Taylor jest głównym trenerem takiej drużyny. I tam trenuje tych wszystkich zawodników NBA, którzy po prostu są młodzi. To nie to, że oni są słabi, bo nie ma słabych zawodników NBA. Oni po prostu są młodzi i schodzą do niższej ligi, żeby po prostu się ograć troszkę, przygotować i nabrać jak najwięcej oczywiście doświadczeń. Chris, what you got? Wielkie brawa dla Chrisa.
Hello, guys. My name is Chris Singleton. I was a teammate this past year with this dude right here, Gortat. I just finished my third year. I attended Florida State University. I think I finished 3 years there. Then I went back and got my degree. College is very important, remember that.
Chris jest już ze mną. Chris jest w NBA 3 lata. Zeszły rok byliśmy oczywiście razem teammatesami, czyli zawodnikami. What college was that? What high school was that? Florida?
I went to college at Florida State University.
Florida State. Zakończył Florida State 3 lata. Go ahead.
All right, so you can see I'm not as tall as Gortat right now, but I am 6'9", so I think you should remember that.
Bardzo ważne jest w stopach. Ja mam w stopach w amerykańskiej, że tak powiem, skali. Ja mam 7 stóp, a on ma 6 stóp i 9 inchów. 6 stóp i 9 inchów. To jest bardzo ważne, żebyście to zapamiętali.
Yeah. So right now I have on Spalding Shoes, which is one of the sponsors for the camp. I am sponsored by them as well, and I wear a size 16.
To jest bardzo dobre też w związku z tym, że tak jak ja jestem z Nike'em związany, a moja fundacja ze Spaldingiem, on również ma kontrakt ze Spaldingiem i ma taki sam rozmiar buta jak ja, szesnastkę, amerykańską szesnastkę.
To wrap this up, I'm glad to be here in Poland. Last year I got to spend time with Yao Ming and experience something like this. And I know it's going to be a lot of fun. I'm ready to get the day started.
Okej, brawo dla Chrisa. Rok temu był w Chinach na kampie Yao Na kampie Yao Minga, dlatego nie może się doczekać, aż wystartujemy. I też trzeba mu podziękować, ponieważ Chris zdecydował się na przylot dosłownie parę dni temu. Szukaliśmy zawodników, którzy mogą przylecieć. Prawda jest taka, że ten okres jest najgorszy teraz dla zawodników NBA, ponieważ większość z nich przygotowuje się na ligę letnią, a ci, którzy się nie przygotowują, to odpoczywają. I nie jest to po prostu łatwe, ale Chris postanowił, że przyleci, więc tutaj będzie na 4-5 dni, przyleciał do Polski, będzie również z nami w Krakowie i to jest oczywiście najlepsza, wielkie podziękowania dla niego za to. Adama Waczyńskiego.